Hejo, odpowiadam dziś na różne pytania osób, które dostałam.
Jeśli znajdziesz czarną torbę, to tam jest pistolet na potwory. Jeśli są. Już lubię ten kanał.
Bardzo mi miło z twojej strony.
Czy ktoś tu jeszcze jest?
Właśnie chciałam wam przedstawić mojego kotka, którego znalazłam na ulicy. Kiki, chodź tu.
W jakimś domku jest wyjście. Nie wiem w jakim, ale jakimś.
W żadnym domku nie ma wyjścia. Stąd nie da się wyjść.
Czy są tu jakieś potwory?
Są tu dwa rodzaje potworów. Pierwsze to czarne, gdy cię zobaczą. Pierw stoją w miejscu, gdy ich widzisz. Atakują cię białe, nic nie robią, są nieagresywne.
Czy masz coś do jedzenia?
Zazwyczaj nie jem nic ani nie piję, ale czasem zjem czekoladową badaczkę.
Czy masz wrażenie, że nie jesteś sama?
Nie wiem, ale ja czuję, że ktoś na pewno tu jest.
Czy jest tu coś, co możesz robić?
Mogę się bawić z kotkiem albo chodzić po różnych ziemiach.
Lubię cię.
Miło mi z twojej strony.
Lubisz słodkie czy słone?
I tu jest problem, bo lubię słone i słodkie.
Masz zamiar zmienić skina? Nie hejt.
Nie.
Czy widziałaś jakieś kreatury innych ludzi?
Już odpowiadałam na te pierwsze pytania.
Czy długo tu jesteś?
Nie wiem, ale pewnie tak.
W GL ładnie wyglądasz.
Dziękuję za komplement, myszko.
Spróbuj krzyknąć. Wypuśćcie mnie stąd, ja żyję. Mam nadzieję, że pomoże.
Wypuśćcie mnie stąd, ja żyję. Nie pomogło. Dziękuję za oglądanie, widzimy się niedługo.